W zestawie znajdziemy dwa klucze imbusowe, trzy rączki posuwu, uchwyt wiertarski B16, pas bezpieczeństwa, klucz do zacisku uchwytu wiertarskiego, zbiorniczek na chłodziwo oraz samą wiertarkę. Poznaj naszą nową wiertarkę magnetyczną, niezawodne narzędzie dla profesjonalistów. Czym różni się wiertarka magnetyczna od zwykłej? Zwykła wiertarka wymaga ręcznego prowadzenia i stabilnego podłoża, tymczasem wiertarka magnetyczna dzięki potężnemu elektromagnesowi mocuje się bezpośrednio do elementów stalowych, pionowych, poziomych, a nawet odwróconych. Daje to maksymalną precyzję, stabilność i bezpieczeństwo pracy w miejscach, gdzie standardowe narzędzia zawodzą. Do czego służy? To idealne rozwiązanie do wiercenia otworów w stalowych konstrukcjach, belkach, ramowych systemach nośnych czy elementach maszyn. Niezastąpiona w budownictwie, przemyśle metalowym, stoczniach, warsztatach i podczas montażu dużych konstrukcji. Dla kogo? Dla fachowców, którzy liczą na niezawodność i dokładność, monterów konstrukcji stalowych, ślusarzy, spawaczy, serwisantów przemysłowych i ekip remontowych. Gotowy na nowe możliwości? Postaw na precyzję i siłę. Wybierz naszą wiertarkę magnetyczną.